Radio Tok F M, Eurokoncita, Barbie, Baby, Langstrom Extra. No tutaj przy informacjach to wiesz, pożądane jest prawdziwe imię, nazwisko i tak dalej, adres. No bo na Facebooku nie musimy dawać prawdziwego imienia, bo wiesz, mogą to wykorzystać. Jak tylko by przyszła wojna czy co, to by ci drona na głowę puścili i byś wtedy wiedziała, że nie wolno dawać imienia i nazwiska. No lepiej jest już na Google, na Facebooku, w sensie nie tylko na YouTube, że można dać, proszę Państwa, Tobiasz Kenio.
I do świętowania Pabianice, uwaga, Pabianice, parafia świętego Maksymiliana Kolbe. Tutaj mamy dwa adresy, dwa telefony właściwie do pani Kazimiery, która uprzejmie przyjmuje zapisy na autokar, na obecność na Jeleniej Górze.
Zapraszamy.
Pani Kazimiera, telefon czterdzieści dwa kierunkowy dwieście piętnaście osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt siedem, czterdzieści dwa dwieście piętnaście osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt siedem i drugi telefon do pani Jadwiga czterdzieści dwa dwieście piętnaście czterdzieści pięć czterdzieści trzy, czterdzieści dwa dwieście piętnaście czterdzieści pięć czterdzieści trzy pani Jadwiga.
Choroba.
I także Parczew, Bazylika Świętego Jana Chrzciciela, stamtąd również organizowany wyjazd u pani Zofii, telefon podajemy pięćset trzydzieści sześć sześćset piętnaście dwieście dziewięćdziesiąt siedem, pięćset trzydzieści sześć sześćset piętnaście dwieście dziewięćdziesiąt siedem i Płock, tutaj dla dwóch parafii, świętego Stanisława Kostki i świętego Józefa. Telefony są następujące dwa, uwaga, uwaga. Pierwszy do pani Ewy, pięćset dwa czterysta trzydzieści dwieście dziewięćdziesiąt trzy, dwieście dziewięćdziesiąt trzy,
Radio Conchita, Tok F M, Eurokoncita.
pięćset trzydzieści dziewięć osiemset sześć, pięćset siedem pięćset trzydzieści dziewięć osiemset sześć i do Płońska, parafia świętego Michała, par-, tam jest zapisy pana Wojciecha, telefon sześć zero zero dziewięć osiem trzy siedemset trzynaście, sześć zero zero dziewięć osiem trzy siedemset trzynaście.
Radio Conchita. Radio Conchita, Tok F M, Eurokoncita. Radio Conchita.
Wyjazd o piątej rano, w drodze powrotnej również odwiedzenie sanktuarium w Gitach. I